Witajcie. W drugiej księdze Samuela mamy historię, która jest bardzo dobrze znana. Historia z życia Dawida. Ale chcę się podzielić z wami na ten temat, ponieważ ostatnio na nabożeństwie mówimy o zbroi Bożej. O tym, jak ważna i potrzebna jest ta zbroja Boża, byśmy mogli się ostać w tym świecie, w którym żyjemy. I w tej historii Dawid, który, jak jest powiedziane w pierwszym wersecie, kiedy królowie zwykli wyruszać na wojnę, Dawid wysłał swoich żołnierzy, ale sam nie poszedł z nimi na wojnę. Został w domu. I w drugim wersecie czytamy, że przytrafiło się, że pod wieczór Dawid wstał ze swojego łoża, przechadzał się po tarasie swojego królewskiego domu i ujrzał piękną kobietę. Ujrzał Batszebę. I konsekwencja tego, co zrobił Dawid, jest nam znana. Zgrzeszył z Batszebą, później a, doprowadził do śmierci jej męża, Uriasza. Ale mówię o tym dlatego, że jest ta, dla mnie to jest taki obraz, jak ważna jest nasza duchowa zbroja, którą Bóg nam daje, żebyśmy mogli ostać się przeciw, przed zasadzkami różnego rodzaju, przed atakami. Dawid zrobił sobie przerwę. Nie poszedł tam, gdzie powinien pójść. Tam, gdzie zwykle królowie szli w tamtym czasie. Zrobił sobie przerwę. Można powiedzieć, zdjął swoją zbroję. Konsekwencje były potworne. Dla niego, dla całego królestwa i dla wielu innych osób. Wiecie, ta historia, dlatego o tym mówię, bo to jest, myślę, tak istotne. Bo my czasami sobie myślimy, Boże, ja już jestem, ja już mam dość, ja sobie robię przerwę od Ciebie. Ja zajmę się teraz innymi rzeczami. Zdejmę tą zbroję, bo już mi ciężko z tą zbroją. I obnażamy się. Wystawiamy się na ataki szatańskie. A Bóg mówi, przywdziejcie całą zbroję, o, którym, o której czytamy w Efezjan w szóstym rozdziale. Przywdziejcie ją. Niech ona będzie częścią waszego ubioru. I tam mamy te wszystkie elementy tej zbroi. Ale jednym z ostatnich elementów jest ten miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Prawda Słowa Bożego jest tak ważna dla nas. Bo gdy trzymać się będziemy prawdy Słowa Bożego, nie pozwolimy, aby kłamstwa szatana zwiodły nas na złą drogę.
Bóg dał nam zbroję. Używajmy jej. Nie zdejmujmy jej. Zwłaszcza w tym świecie, w którym jesteśmy. Wiem, czasami może być niewygodnie. Albo mnie tu uwiera, to jest, nie wiem, tu ciąży mi. Łatwiej będzie mi to zdjąć. Nie. Ta zbroja jest nam dana po to, abyśmy mogli się ostać w tym świecie. Abyśmy nie popełnili tego błędu, jak Dawid popełnił. Który zrobił sobie przerwę, zdjął zbroję i upadek był wielki. Zachęcam cię do tego, drogi przyjacielu. Przywdziej całą zbroję Bożą, którą On nam dał, która pozwoli ci uchronić się przed wszelkimi atakami złego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.